Miałem nie mówić tej historii nikomu. Przysięgałem sobie, że zabiorę ją do grobu, że lepiej nie wracać do tamtej nocy. Ale nocami i tak słyszę szepty. Może to tylko moja wyobraźnia? Może nie. Wszystko zaczęło się od ogłoszenia w internecie. Młoda kobieta szukała podnajmu pokoju na kilka miesięcy. Napisała, że pilnie potrzebuje miejsca, że musi się wyprowadzić z obecnego lokum. Mówiła, że jest cicha, nie sprawia problemów. Pomyślałem, że nie zaszkodzi spróbować. Dzień, w którym się wprowadziła, był zimny i deszczowy. Pamiętam, jak stała przed drzwiami, cała przemoczona. Miała na sobie długi, czarny płaszcz, a pod nim prostą sukienkę. Jej twarz wydawała się blada, oczy zapadnięte, jakby nie spała od wielu nocy. Lena, tak się przedstawiła. Wprowadziła się bez zbędnych pytań. Miała tylko jedną, dziwną prośbę. Nigdy, przenigdy nie otwieraj moich drzwi, jeśli zapukam w nocy. Zaczęło się niewinnie. Lena była cicha, zamknięta w sobie. Większość czasu spędzała w pokoju. Nie przeszkadzało mi to. Ale już pierwszej nocy usłyszałem dźwięk. Cichy, powolny stukot. Puk, puk, puk. Obudziłem się, ale nie wstałem. Pamiętałem jej słowa. Nie otwieraj drzwi. Każdej kolejnej nocy dźwięki się powtarzały. Stawały się głośniejsze, bardziej rozpaczliwe. Czasem między uderzeniami słyszałem cichy płacz. A potem zaczęła mówić. Proszę, otwórz. To nie ja, to nie ja. Jej głos był drżący, zdesperowany, ale coś w nim brzmiało nie tak, jakby był zniekształcony, zmieniony. Mimo to każdego wieczora miałem coraz większą ochotę otworzyć drzwi. Co bym zobaczył, co bym znalazł? Pewnej nocy nie wytrzymałem. Lena zapukała, głośniej niż kiedykolwiek. Kiedy powiedziała moje imię, straciłem kontrolę. Sięgnąłem do klamki i w tej samej chwili usłyszałem coś innego. Pukanie, ale z jej pokoju. Takie samo, wolne, ciężkie. Serce mi stanęło. Spojrzałem na drzwi. Z jednej strony Lena wołała mnie, prosząc, bym otworzył. Z drugiej, zza zamkniętych drzwi jej pokoju, dobiegało to samo, mechaniczne puk, puk, puk. To nie ja, to nie ja. Zrobiłem krok wstecz i wtedy się zaczęło. Drzwi zaczęły się trząść, jakby coś szarpało za klamkę. Przyciskałem plecy do ściany, czekając. Krzyki Leny zmieniły się w niezrozumiałe zawodzenie, a potem nagle ucichło. Nie spałem już do rana. Gdy zrobiło się jasno, w końcu zdobyłem się na odwagę, by zapukać do jej pokoju. Cisza. Otworzyłem drzwi.
Pokój był pusty. Nie było żadnych śladów, że ktoś tu mieszkał. Tylko jedna rzecz została na podłodze. Stare, pożółkłe zdjęcie. Przedstawiało kobietę, która wyglądała jak Lena, ale zdjęcie było wyblakłe, połamane, jakby miało dziesiątki lat. Opuściłem mieszkanie następnego dnia. Nigdy nie znalazłem żadnego ogłoszenia, które wrzuciła. Nigdy nie znalazłem żadnych jej śladów. Ale czasem, w środku nocy, budzę się, słysząc pukanie. Puk, puk, puk. I nie jestem pewien, czy pewnego dnia nie otworzę drzwi.